Co prawda, ja mam tutaj herbatę, nie kropliczankę, ale wydaje mi się, że to dobrze, ponieważ w tak dużych ilościach, w jakich nam jest serwowany humor, niejednokrotnie absurdalny w kropliczance, po prostu nie dałbym, nie dałbym rady, bo rzeczywiście tam się dzieje bardzo, bardzo dużo. Czwarty sezon oczywiście, o nim chciałem dzisiaj y, pomówić. Miałem możliwość już zobaczyć wszystkie odcinki. Bardzo serdecznie dziękuję za to Canal Plus Online, że umożliwili mi obejrzeć wszystkie odcinki, zanim się jeszcze pojawią, pojawią na, na platformie. No i jest dobrze, przyznam bardzo szczerze. Ja nie od początku zostałem fanem w ogóle serialu, bo dopiero gdzieś w okolicy chyba końca drugiego sezonu, na początku trzeciego, jakoś tak do mnie dotarło do świadomości, że coś takiego w polskie, w polskiej telewizji się pojawiło. No i jak najbardziej. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Wiadomo, nie jest to pols- polski oryginalny mm, schemat, pomysł, ale rzeczywiście jak najbardziej dają, dają radę. No oczywiście powracają nasi dobrzy znajomi. Nie, nie będę zdradzał fabuły. Postaram się nie, nie, nie mówić zbyt wiele na ten temat, bo rzeczywiście to jest oglądanie tego serialu to rzeczywiście jest y, przyjemność, humor inny, ale o tym oczywiście będzie za chwilę. Pomysł i fabuła może na, na, na początek. No kontynuujemy oczywiście wątki z poprzedniego, z poprzedniego sezonu, a przynajmniej część tychże, tychże wątków. Powracają oczywiście, mam tutaj, mam nadzieję, ciekawostki, więc będę się starał nimi posiłkować. Powracają starzy, starzy dobrzy, dobrzy znajomi. Ojojoj, szef, czyli Michał Holc. Ja myślałem, że widziałem już wszystko, a na pewno bardzo, bardzo wiele, że znam różnego rodzaju bakłażanów, ale to, jakiego on gamonia odgrywa, to jest po prostu nieporozumienie. No, musi się zmierzyć oczywiście z nowymi, z nowymi e, trudnościami losu, tak, no okazuje się, że jest konkurencja, że kropliczanka ma konkurencję w postaci wody z kranu i tutaj dużo się rzeczywiście dzieje w tym, w tym aspekcie. No oczywiście muszą być tak, jak najbardziej sprawy serduszkowe, no bo Michał by inaczej nie mógł i to w bardzo różnym aspekcie, bo tutaj rzeczywiście jest, jest bardzo hardkorowo. Ale nie tylko Michał, nie tylko Michał udowadnia, że jest imbecylem, bo chyba moja ulubiona postać tego serialu, musiałbym przyznać, Darek. Tak, Darek rzeczywiście również ma pewne rozterki, co jest, co jest ważne, nie powiem kto wciela się w tę osobę, nie powiem kiedy, ale poznajemy w końcu małżonkę pana Darka. I rzeczywiście jest to spotkanie naprawdę druzgocące nas wszystkich. I rzeczywiście to, jak się ono rozgrywa, to jest, jest niesamowite. Ale Darek ma swoje oczywiście rzeczy, swoje przejścia, no bo musi mieć oczywiście, wiadomo jak to, jak to Darek, wiadomo jaka to jest sytuacja, więc tutaj się nie będziemy nigdzie wygłupiać. Jest, powróciła do nas, tak, jak najbardziej. Powróciła do nas nasza y, szefowa, no niech będzie, Patrycja, tak, Patrycja powróciła, bo się okazało, no w Warszawie nie poszło, nie udało się i jest teraz jeszcze większą wredotą, większą małpą niż, niż można byłoby się spodziewać. No a A Asia i, i Adam, no tutaj rzeczywiście dzieje się bardzo, bardzo dużo. Pozostałe, no nie będę oczywiście mówił, że, że nie, bo Bożenka jest, jest mega, mega kosmiczna, a Łuki wychodzi, wychodzi z więzienia, więc wątków fabularnych nagromadzonych jest bardzo dużo. To tylko oczywiście dwanaście odcinków, ale się dzieje rzeczywiście. Ja akurat, żeby nie mieć przesytu, no bo nawet najlepszą produkcję można sobie rzeczywiście spalić, zniechęcić się do niej, jeżeli się ogląda zbyt dużo. Tak sobie podzieliłem na, na dwa, dwa posiedzenia, no ale rzeczywiście, widzisz, mówię tylko i jest banan na twarzy, więc y, rzeczywiście było bardzo, y, bardzo dobrze. Podoba mi się to, w jaki sposób postaci się ro, rozwijają. Dowiadujemy się, ja ogólnie oglądając filmy, tudzież seriale, uwielbiam dowiadywać się więcej z ich świata, wiesz, bo takie jest teraz modne słowo uniwersum. Lubię dowiadywać się, co się w ich uniwersum dzieje. I w tym sezonie to uniwersum Kropliczanki rośnie bardzo. Rzeczywiście dowiadujemy się więcej tych, tych rzeczy. Michał, Michał ze swoim stand-upem. O jacie. Uwierz mi, pewnie Lotek albo George Carlin, Bill Bailey czy Dylan Moran muszą się schować z tymi jego żartami, bo po prostu, nie no, Karol Strasburger to w ogóle, wiesz, go home, no po prostu jest masakra, Michał jest, jest kosmiczny, ale rzeczywiście dużo się dzieje i to wszystko jest fajnie łączy, jest to, i to wszystko jest zamknięte w jednym sezonie, tylko że, ale o tym będzie oczywiście za chwilę, bo chwilę chciałem powiedzieć o, o, o humorze, który w pewnych momentach, jak oglądałem, to jest naprawdę, jadą po bandzie. Rzeczywiście, no ale z, jest to mroczny humor, jest to czarny humor, tak? Rzeczywiście tak jest, no ale tak jak to mówił jeden z, jeden z, z użytkowników TikToka, czarny humor jest jak jedzenie w Afryce. Nie do każdego dociera. No więc rzeczywiście tutaj jest naprawdę bardzo grubo. Odcinek z papieżem. Naprawdę odcinek z papieżem, aż nawet muszę sprawdzić. To jest chyba tak, drugiego kwietnia. Oj, na dzień dobry jest już grubo, ale no niestety to, jaki mamy przekrój ludzi w tym, w tym biurze, to jest genialne, naprawdę genialne połączenie, a właściwie uzyskanie przez, powiedzmy, skalowanie naszego społeczeństwa, bo i zdarzają się takie bakłażany właśnie jak, jak nasza ulubiona Patrycja, są i narodowościowcy jak dalej, a no, jak Darek, no są osoby powiedzmy normalne, jak, jak Asia, Adam, czy po prostu tacy, którzy lubią sobie małpkę dziabnąć przed, przed śniadaniem, jak, jak Bożenka. Ale rzeczywiście to, co się dzieje i to, jak to jest ukazane, to myślałem po prostu jest masakra, jest po prostu jest grubo, rzeczywiście jest, jest poważnie. Ale to tylko pokazuje, że skoro od pierwsze, pierwszego odcinka mamy w ten sposób, że jest, no wiesz, troszeczkę zasada jak u Alfreda Hitchcocka. U niego miało być na początku filmu trzęsienie ziemi, a później napięcie miało jeszcze rosnąć. I tutaj tak jest, bo kiedy na początku dostajemy taką, taką jazdę bez trzymanki, a później, no możemy się domyślić, że będzie tylko jeszcze grubiej. I jest. I jest, bo nieważne, czy to jest kolejny odcinek, czyli syn, powrót Łukiego, Czy, czy Straż Pożarna, Fifka, Urząd, no. Na koniec oczywiście są Dni Siedlec. Tak, dzieje się rzeczywiście bardzo dużo, ale muszę powiedzieć, że to jest humor, który ja uwielbiam. Wiesz, ja nie mam problemu, ja nie mam problemu, mogę dzisiaj obejrzeć Monty Pythona, mogę obejrzeć Braci Marx, mogę obejrzeć komiczny odcinek cykliczny, filmy Kevina Smitha, czy na przykład filmy braci Farrelly. Wiesz, to są ci, którzy zrobili między innymi Sposób na blondynkę, czy Głupi i Głupszy, czy wręcz przeciwnie, mogę obejrzeć komedię romantyczną i to wcale mi nie przeszkadza. Czy, czy powiedzmy filmy, powiedzmy komedię, no nie, niech tak będzie, z Audrey Hepburn, nie przeszkadza mi. Na wszystko jest miejsce i czas. Każdy oczywiście musi, musimy wiedzieć co, gdzie, jak i kiedy, ale rzeczywiście tutaj jest dobrze i przeglądając, przygotowując się do dzisiejszej recenzji, przeglądałem troszeczkę właśnie no, no Filmweb, z którego starałem się wyciągnąć ciekawostki, ale bardzo niewiele ich oczywiście, oczywiście jest. Patrzyłem sobie na to, co mówią poszczególni, poszczególni krytycy, bo ja ogólnie nie czytam recenzji do momentu, kiedy nie stworzę swojej. Akurat, że tutaj mam, co prawda nie widzisz, ale tutaj akurat mam już stworzoną, to mogę sobie zobaczyć i jedna z nich, Tomasz Raczek, nie, nie podobało mu się, bo to nie jest, to nie jest format dla polskiego widza. A ja powiem wręcz przeciwnie, Tomasz, Tomasz Raczek skończył się na Kill Em All, a to jak najbardziej sprawdza się, bo rzeczywiście ten format mamy w tym momencie na Canal Plus Online. Netflix pokazuje, jest inna, inna produkcja, zachowana jak najbardziej cały czas struktura i format ten, więc jak najbardziej to jest dla nas. Wiele lat temu, może nie dokładnie to samo, ale było przecież Kamera Cafe, było Kasia i Tomek, coś podobnego, coś innego, coś nowego, a rzeczywiście było to w dosyć ciekawy sposób ukazane i ja jestem za tym, żeby jak najbardziej, jeżeli, słuchajcie, jeżeli mogą, to nawet niech siedzą do osiemdziesiątki. Skoro ostatnio Tom Cruise powiedział, że on chce w Mission Impossible grać do osiemdziesiątki, to czemu, czemu by inni aktorzy nie mogliby kręcić y, przygód Kropliczanki? Rzeczywiście. Postacie, tak, no jak już mówiłem wcześniej, Darek Wasiak jest moim ulubieńcem, bo rzeczywiście ta jego, ta jego riposta, ten w ogóle jego światopogląd, on jest tak totalnie odklejony od wszystkiego, że rzeczywiście mi się to bardzo podoba, bo no niestety znam kilka takich osób, jak najbardziej i to jest rzeczywiście przerażające, ale w pewien sposób mając wgląd na to, jak one wyglądają, jak się zachowują, no to jest coś, coś pięknego. Michał Holc, na szczęście nie miałem do czynienia z takim idiotą, z takim szefem, z takim po prostu facetem. Nie, idiota to byłoby złe słowo, bo tak naprawdę można, jakbym miał gdzieś powiedzmy porównać do jakiejś postaci popkulturowej, to powiedziałbym, że on idealnie się nadawał, porównując oczywiście z zachowaniem wszelkich proporcji, do Sheldona Coopera z Teorii Wielkiego Podrywu, ponieważ on tam miał problemy, że tak powiem, z kontaktami międzyludzkimi. Nie potrafiał, nie potrafiał emocji, nie potrafił właściwie emocji rozróżniać. I tutaj Michał, on też chce dobrze. On jest przekonany, że to, co on robi, jest dobre, że to się rzeczywiście trzyma wszystko kupy, że on ma rację. Ale no, no rzeczywiście nie. Tutaj jest mm, Wiesz, on chce, on chce jeden, wychodzi zero, on chce do góry i leci na dół. No po prostu nie wychodzi to, ale jest świetnie, naprawdę Piotr Polak świetnie go wykreował i to jest postać, którą, którą trzeba rzeczywiście pokochać i no można. Patrycja Kowalska, czyli Vanessa Aleksander w tejże roli. Nie lubię, nie lubię tej postaci z tego względu, że znam takie dziewczyny. Znam takich chłopaków i e, dla mnie to jest koszmar, że można być takim, no dobrze, bakłażanem po prostu, że można być taka, taką osobą y, totalnie niewiedzącą i nieogarniającą świata, więc akurat ja tej, tej postaci, y, postaci nie lubię, no mimo, że jest y, komiczna w swojej głupocie, no ale to jest inny rodzaj humoru, to jest na takiej zasadzie, że wiesz, mamy jakiś tam wspólny nawias, oni są wszyscy wrzuceni, ale to poszczególnie to się zgrywa, to wszystko daje radę, to wszystko rzeczywiście jest dobre. Na drugim końcu oczywiście jak dla mnie pojawia się Asia i Adam. Oczywiście ja wiem, że oni nie są parą, bo Asia jest, Asia jest z Pawłem, ale rzeczywiście wydaje mi się, oni są najbardziej normalni w tym wszystkim, wiesz, tu nie ma żadnych, żadnych odklejek, po prostu tylko jest zwyczajne życie i, no i to się wszystko w pewien sposób toczy. Najnormalniejsi, najmniej można powiedzieć odklejeni, najmniej śmieszni, ale akurat jest potrzebna, jest potrzebna taka kotwica, wiesz, żeby rzeczywiście to wszystko trzymać, żeby to wszystko się zgrywało. Bożenka, Bożenka to jest po prostu kobieta, kobieta cudo, którą y, uwielbiam, bo akurat takie panie również znam. Bardzo, jak dla mnie, niewykorzystani. No żałuję niestety, jest, jest dwie postacie, Łuki i, i Regan. Tych dwóch dżentelmenów jak dla mnie jest najmniej wykorzystanych, no może dlatego, że, że pracują na pół etatu, to akurat tak to się, tak to się dzieje, ale rzeczywiście wydaje mi się, że można byłoby coś więcej, więcej rzeczywiście zrobić. Łukiego uwielbiam, naprawdę Łukiego uwielbiam i jaką, i jaką jest postacią i, i co, co kreuje. Regan, wydaje mi się, że czasami jest on trochę na doczepkę, na zasadzie, że kurczę, no dobra, no nie, nie ma, nie ma co zrobić, no to damy, damy, nie ma Łukiego, damy, damy Regana. Nie, spokojnie może byłoby dać dwa razy więcej. Chcemy więcej Łukiego w Łukim. Oczywiście, że tak. Skoro kiedyś w, w jednym z filmów Stanisława Barei poszukiwany, poszukiwana, świętej pamięci Mieczysław, tak, Czechowicz, sprawdzał, jaka jest zawartość cukru w cukrze, to my chcemy więcej Łukiego, Łukiego w Łukim. Lewan Kobiaszwili. Takie mam pytanie, chyba muszę zapytać kiedyś, może producent Kobiaszwili mi się bardzo, bardzo kojarzy z Grigorym Kazaszwili, czyli z Czterech Pancernych. Czy to jest jakieś takie celowe, czy tak taka, taka, taka zlepka? W tym, w tym sezonie ma większą, większą rolę.
Pojawia się więcej, no i nie tylko oczywiście jako on, ale to już oczywiście nie będę zdradzał, to musisz sama albo sam zobaczyć, obejrzeć. W ogóle jak lubisz takie recenzje, to jak najbardziej, pewnie, że tak, udostępnij je na swoich mediach społecznościowych, niech się niesie. Niech algorytm, algorytm YouTube'owy, facebookowy, czy tam w zależności od tego, gdzie oglądasz, niech śmiga, niech, niech sprawi, że coraz więcej osób, osób y, będzie oglądało te materiały. No i jeszcze jest, jest Agnieszka Majewska, w tejże roli Monika, y, Monika Kulczyk. Y, Tato to jest dopiero zakręcona. Cytując y, Anetę, koleżanki, koleżankę z pracy sprzed wielu, wielu lat. Aneta, pozdrawiam cię. Ona jest zakręcona jak musz, muszla klozetowa po ogórkach. Naprawdę tutaj jest rzeczywiście wszystko od dziewczyny, która wierzy w wróżki, aż po osobę, która po prostu całkowicie się odkleja i jest, jest gdzie indziej. Ale jak już mówiłem wcześniej, to wszystko się zgrywa, to wszystko sprawia, że jest to sezon koherentny i ja to bardzo, bardzo lubię. Natomiast czego nie lubię? Wkurzyli mnie. Naprawdę wkurzyli mnie z zakończeniem. Nie powiem. Celowo, specjalnie tobie nie powiem, bo akurat nagrywając tę recenzję wiem, że jeszcze nie ma. Że jeszcze nie ma dostępnego całego sezonu, więc tobie, tobie nie powiem, ale wkurzyli mnie tym zakończeniem. Ono jest świetne. Właśnie to mnie najbardziej wkurzyło i zdenerwowało, że to zakończenie jest dobre, jest ciekawe, jest, jest zabawne, jest smutne. No wszystko, co mi możesz wymyśleć. A co się potoczy dalej, no to oczywiście pewnie trzeba będzie czekać, kurczę, znowuż z rok czasu. Chociaż mam nadzieję, że akurat będzie szybciej niż, niż teraz, że nie trzeba będzie tak, tak długo, tak długo czekać. No ale kończymy dniami Siedlec, tak? No więc rzeczywiście najważniejszą imprezą w roku, można byłoby, można byłoby powiedzieć. A tutaj się okazuje, że no, te dni Siedlec są y, tak naprawdę tak, przykryte czapką przez pewne inne, inne wydarzenia. A co się dzieje, to musisz naprawdę obejrzeć y, i przekonać się, bo ja ten serial jak najbardziej, ten sezon czwarty polecam, bo jest to świetna sprawa. Wiesz, wracając jeszcze do, do Tomasza Raczka, nie format dla nas. No, nie formatem dla nas oczywiście była mm, polska wersja Świata według Bundych, czyli Świat według Kiepskich, który potem stał się, oczywiście, że tak, później stał się swoistym y, marką, tak? I w tym momencie tak to, tak to już zostało. Mówiłem już o Kasi i Tomku. To było akurat przeniesienie francuskiego formatu, chyba tak samo jak kamera, Kamera Cafe. Więc rzeczywiście tych produkcji dużo było i wydaje mi się, że no nie wszystko, oczywiście, że nie wszystko da się przenieść i w pewien sposób sprawić, że będzie interesujące i intrygujące, jeżeli chodzi o nasze realia, ale akurat te produkcje dają radę i The Office kropka P L to już jest któraś oczywiście wersja, bo wiadomo, że była amerykańska i brytyjska i, i tak dalej, i tak dalej, ale akurat nie, nie ustępuje niczemu, także naprawdę wielkie, wielkie brawko. Czekam na, na więcej i cóż, mam nadzieję, że dostaniemy więcej, że będzie tego rzeczywiście dużo, dużo więcej, że Michał i spółka i Kropliczanka, przede wszystkim Darek Wasiak, że powróci. Darek, Darek, to jest rzeczywiście, rzeczywiście ziomal i on nie może pewnych rzeczy u, uwierzyć, bo drugiego kwietnia to jest drugiego kwietnia i Żaden inny Polak nie przyćmi papieża Polaka, także dziękujemy bardzo. Darek, wiadomo jak to, jak to jest. A innych, pewnie, że tak, innych dużo seriali na tej liście, pewnie, że tak. Na tej liście jest całe mnóstwo fajnych seriali, obejrzyj, bo zdecydowanie warto.